Dlatego, żeby jeszcze było głupiej, siedzę na blacie. A co?
When the sun's going down, no stars in the sky, I'm head down the road, across county line.
Dziękuję.
It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
Killing time, Friday night. Found a photograph of us. Without cares and worn out clothes. Doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting here bored at home. And it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising round town in Memphis, running the lights. I just know how it felt, I won't forget that. Windows down and open top.
Jakby ktoś jeszcze uważał mnie za kobietę idealną, super zorganizowaną i zazdrościł mi tego, to chciałam wam pokazać nasz taras. Tutaj, jak widzicie, natura chce chyba przejąć nasz dom, <laughs> bo już coraz bliżej, coraz bliżej salonu jest. A tak wyglądają nasze kwiatki. Powiem wam, że serce mi pęka, jak to widzę. Ostatnio mieliśmy naprawdę mnóstwo roboty i po prostu nie było czasu na takie rzeczy. Dziewczyny, ostatnio pokazywałam Wam już moje zamówienie kosmetyczne ze strony Cosibella i tutaj chciałam jeszcze raz wspomnieć o tym serum, ponieważ jestem z niego naprawdę bardzo zadowolona i chciałam je Wam polecić. Serum to ma bardzo dobrze nawilżać naszą skórę i ujędrniać ją, przez co ma wyglądać młodziej. Mamy tutaj 40% zawartość rozpuszczalnego kolagenu, peptydy, niacynamid, ekstrakt z bylicy pospolitej oraz skwalan. Serum ma przyjemną, leciutką konsystencję, ja używam go na dzień pod krem. Wieczorem używam mojego serum Samarite, które już znacie. Moja skóra po użyciu tego kosmetyku jest bardzo dobrze nawilżona i wygląda tak nie wiem, świeżej, młodziej. Wydaje mi się, że jest taka ujędrniona, gładsza. Naprawdę Wam to serum bardzo polecam i oczywiście znajdziecie je na stronie Cosibella. Link zostawię Wam pod moim filmem. Dzidzia śpi, ja pracuję przy komputerze i chciałam Wam pokazać, jakie tło mi tutaj towarzyszy przy pracy. Zawsze, kiedy pracuję, włączam sobie tutaj jakieś takie relaksujące tło i pracuje mi się o wiele lepiej. To wyjątkowo mi się spodobało, bo wygląda bajecznie.
Without cares and worn out clothes, doesn't seem so long ago. Now I'm just sitting here bored at home.
Witajcie w mojej kuchni. Słuchajcie, wiem, że to strasznie głupie, że trzymam tak mikrofon, dlatego żeby jeszcze było głupiej, siedzę na blacie. A co? Mam problem tutaj z dźwiękiem w kuchni, ponieważ tutaj zawsze jest straszne echo, dlatego no. Ale spotykamy się teraz tutaj, ponieważ będę nam właśnie robiła obiad i dzisiaj będzie bez cudowania, bez wydziwiania. Serwuję nam po prostu jarzynową. To jest idealny, letni, szybki, tani i przepyszny obiad, także czego chcieć więcej, nie wiem czego. Przepis zostawię Wam oczywiście pod filmem, a ja się zabieram do gotowania.
I'm head down the road, cross county line, where they roll up the smoke, they pour beer and wine, and hearts break on the jukebox, where the neon stars shine, where the neon stars shine, and the whiskey flows in the dark of the night.
Muszę tutaj robić szpagat, żebyście mnie widzieli. Tak dzisiaj wszystko super profesjonalnie ustawiłam. Zupa się gotuje, już się nie mogę doczekać, bo jestem strasznie głodna. Gotowanie jest dla mnie naprawdę relaksem. Zawsze kiedy gotuję, czuję takie milusińskie, ciepłe uczucie na serduchu. Mam takie poczucie, że opiekuję się moją rodziną, że dbam o nich i myślę, że może podświadomie czuję się potrzebna rodzinie, kiedy dla nich gotuję. Muszę przyznać, że wolę gotować bez nagrywania, bo wtedy mogę się tak w 100% skupić na tej czynności, a tutaj jednak muszę, wiecie, latać z kamerą, troszeczkę ustawiać kadry, ale to nic. Moje dwie pasje, nagrywanie, gotowanie, trzeba jakoś połączyć. Ale będzie dobra zupina. Zjedlibyście, co?
That suits me just fine. Oh, they wanna hear me cry where the neon stars shine, where the neon stars shine, and the whiskey flows in the dark of the night, so nobody knows.
Been hanging on a memory.
Oh, oh Gott! Oh! Hilfe, Hilfe, Hilfe!
Bardzo proszę nie zwracać uwagi na mój makijaż. Kombinowałam dzisiaj, kombinowałam i przekombinowałam. Czuję się okropnie. <laughs> Mega kiczowato wyglądam w tym makijażu. Te oczy są zbyt mocno, także tak słowem wstępu. Pytacie się mnie, jak tam Thermomix. Powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona. Gotowanie z Thermomixem sprawia mi ogromną przyjemność, ale dajcie mi go jeszcze troszeczkę potestować i wrócę do Was z opinią. W ogóle mamy teraz w ten weekend imprezę letnią w przedszkolu, w przyszłym przedszkolu żłobku Jamie'ego. W sumie to jest impreza dla dzieci, które już są w tym żłobku, ale panie powiedziały, że my też możemy już przyjść. Zobaczymy, czy damy radę tam pójść. W sumie byłoby fajnie, bo moglibyśmy poznać już rodziców, dzieci. W ogóle jesteśmy już na grupie na WhatsAppie, grupie żłobkowej i powiem Wam, że rodzice tam się udzielają strasznie dużo od rana do wieczora. Ja się w ogóle nie udzielam. Nie wiem, czy to źle z mojej strony. Może zacznę się udzielać, jak Jamie już rzeczywiście do tego żłobka pójdzie, ale powiem Wam, że w mojej poprzedniej pracy też mieliśmy grupę na WhatsAppie i tam też dziewczyny pisały od rana do wieczora, ja nigdy się nie udzielałam. Mówię, dajcie mi spokój, dajcie mi święty spokój. W każdym razie, do czego zmierzam, bo tutaj z Thermomixu przeszłam od razu do imprezy w żłobku. Markus się zaoferował, że zrobi w Thermomixie key lime pie na tą imprezę. Widzieliśmy na WhatsAppie, jest lista, który rodzic co przyniesie. Key lime pie to jest, z tego co wiem, najpopularniejsze ciasto na Florydzie i my właśnie na Florydzie bardzo często to ciacho jedliśmy. Pierwszy raz w Key West i Markus przepadł. Od tej pory cały czas mnie prosił, żebym upiekła mu to ciasto, ale jakoś nigdy się nie złożyło. Także teraz stwierdził, że zrobi sobie sam. Key lime pie to jest taka tarta z limonką, ale to, co my jedliśmy na Florydzie, było takim cheesecake'iem z limonką, a tutaj widzę w tym przepisie, że to będzie raczej taka tarta z kremem, także nie wiem, czy to Markusowi przypadnie do gustu, może będziemy musieli wynaleźć jakiś inny przepis. Dam Wam jeszcze znać, ale z tego, co pamiętam, to ciacho na Florydzie było przecudowne. I w ogóle jak to już jestem w kuchni, to chciałam Wam rzec, że planujemy remont chyba. Tak patrzę na te ściany i zdecydowanie one muszą być znowu pomalowane. I planujemy właśnie remont całej kuchni i łazienki. Nie wiemy co na początek, chyba łazienka jest gorsza od naszej kuchni. Strasznie chcielibyśmy mieć to już za sobą, ale tak sobie myślimy, że ostatnie miesiące były tak intensywne, mieliśmy tak dużo pracy. Teraz w tych miesiącach chłodniejszych moglibyśmy sobie odpocząć. Nie wiem, czy pakować się w remont od razu, czy zostawić to na przyszły rok może. Nie wiem. I wiecie co, to jest niewiarygodne, że w mieszkaniu, w domu jest zawsze coś do zrobienia. I to naprawdę tysiące rzeczy.
Hell, I come 40,000 Over here to see what them pretty little lips gonna do to me, baby.
Ostatnie.
Tak.
But every single time that I come around, it seems you got another
Arts.
So, jetzt du.
<laughs> Arts.
Ey, lass mal Mine in die Kamera.
Dziękuję.
me insane. But I made the game that you're trying to play. You know, I think you maybe ought to know this ain't my first rodeo. I've been round long enough to know some things you can't take back.
Zaraz kładziemy Bobaska spać, ja będę robiła kolację, to Wam zaraz pokażę. I mieliśmy dzisiaj oglądać film, ale ja stwierdziłam, że nie, że czas znowu zatroszczyć się troszeczkę o duszę, bo jak wiecie, już od dłuższego czasu mam gorszy mentalnie okres i ja ogólnie pozwalam sobie zawsze na gorsze momenty, na gorsze emocje, siedzę w tych emocjach, ale ostatnio siedzę w tych emocjach zbyt długo, wiecie? Dlatego bardzo ważne jest dla mnie to, żeby przeznaczyć troszeczkę czasu na pracę nad sobą. Mam tutaj książkę. Radykalne przebudzenie do autentycznego życia. Zamień ból w siłę, zaufaj intuicji, pokochaj siebie. Ja tą książkę dostałam od wydawnictwa Feria, bo promowałam w ramach współpracy inną książkę. Teraz to absolutnie nie jest żadna współpraca. No i ta książka tak sobie leżała i stwierdziłam, że teraz jest odpowiedni czas. Dam Wam, dziewczyny, znać. Pewnie tak się skończy, że przeczytam kilka stron dzisiaj wieczorem i zasnę, jak to ostatnio bywa. Ale najważniejsze, że zaczęłam. Mam też zamiar uzupełnić mój dziennik wdzięczności, bo jak wiecie, jeżeli oglądacie mnie na bieżąco, codziennie, zazwyczaj wieczorem, wypisuję sobie 10 rzeczy, za które jestem wdzięczna. I to niesamowicie wpływa na mnie, na moje życie. I wiecie co, wpadłam ostatnio na taki pomysł, którym chciałabym się z wami teraz podzielić, bo może zainspiruje tutaj jakieś mamuśki czy tatusiów. A mianowicie planuję mojemu synkowi również założyć dziennik wdzięczności, jak troszeczkę podrośnie, i będę z nim każdego wieczoru wypisywała 10 rzeczy, za które on jest wdzięczny. Wiecie co, my ludzie z natury uwielbiamy marudzić, uwielbiamy wymyślać czarne scenariusze, bo po prostu nie potrafimy inaczej, nie znamy innego życia, nikt nam tego nie pokazał. Dlatego dla mnie bardzo ważne jest to, żeby pokazać mojemu synkowi już od najmłodszych lat, jaką siłę ma pozytywne myślenie, nauczyć go wdzięczności. Będzie mi niezmiernie miło, jeżeli kogoś z Was teraz może zainspiruje i też założycie swojemu dziecku dziennik wdzięczności.
I can't remember where we headed That night we were cruising round town in Memphis, running the lights. I just know how it felt, I won't forget that. Windows down and open top. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted, calling you up to see how you've been, 'cause don't I miss
No to jeszcze przydałoby się jakieś czerwone winko, coś będzie trzeba wybrać. Powiem Wam, że my w ogóle nie pijemy czerwonego wina. Nie wiem, kiedy ostatni raz piłam, 10 lat temu. Nie smakuje nam po prostu. Zawsze pijemy bardzo zimne, wytrawne białe wino albo różowe ewentualnie. No ale wiecie, wyczytałam, że do deski serów pasuje super czerwone wino, także spróbujemy dzisiaj. Takiego łyczka dosłownie się napijemy. Nie wiem w sumie, które wybrać. Wezmę więc pierwsze lepsze. O. A zobaczcie, tutaj wisi naszyjnik jeszcze z naszego ślubu. Motywem przewodnim naszego ślubu był Disney i bardzo dominował motyw Pięknej Bestii. Tutaj właśnie jest ta róża z Pięknej Bestii. Takie naszyjniki były przy talerzyku każdego z gości. No przepięknie to wygląda. Tutaj kolejny detal, takie lustereczko, no piękne. Nie wiem nawet, gdzie to zamawialiśmy wtedy.
hell, I won't forget that. But we were clever not to take it too far, though it's hard not getting tempted, calling you up to see how you've been, 'cause don't I miss you and all those things we did back then.
Misie pocieszne moje, mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Proszę jeszcze nie uciekać, wpadnijcie na moje inne vlogi, jeżeli jeszcze ich nie oglądaliście. Tutaj Wam wstawię vlog z mojej relaksującej niedzieli i tutaj też Wam wstawię ostatni vlog. Tam dowiecie się między innymi, co takiego zrobić, żeby Wasz mąż Was ubóstwiał. Wybaczcie, będę teraz patrzyła w podgląd, a nie na Was, bo ucieka mi ciągle ostrość i muszę to kontrolować. Chciałam Was jeszcze serdecznie zaprosić na mojego Instagrama. Linka znajdziecie pod filmem. Planuję tam się częściej udzielać, między innymi raz w tygodniu robić Q&A, także koniecznie wpadajcie. No i co? No i do zobaczyska też w kolejnym vlogu. Trzymajcie się ciepło, pa pa!